Cześć, tutaj Kesjus. I ze mną jest gość specjalny Paulina. Ale w tym filmie się nie ukaże, w następnym na pewno. No więc tak, dzisiaj, w dzisiejszym filmiku zrobimy eksperyment. Nie wiem dokładnie, co ma z tego wyjść, ale kupiłam między innymi takie produkty. Mam, będzie nam potrzebne kubeczek plastikowy, taki aromat śmietankowy, mentosy, mięto, pastylki pudrowe o smaku miętowym też. Um, więc no, znaczy nie musi być, nie musi być to razem, ale my akurat wzięliśmy to i to, bo może mogą być albo pastylki, albo mentosy. Kawa. Między innymi taki napój, bo my akurat wzięliśmy Fantę, może być Sprite, Coca-Cola i tak dalej, ale to będzie nam potrzebne. Cukier. I metalowa, metalowa <laughs> łyżeczka, po prostu zwykła łyżeczka do mieszania. Nożyczki. I coś takiego, tylko że pełne, bo my akurat y, już wylaliśmy, bo jest to w kubeczku tutaj. I zaczynamy nasz eksperyment. Jeżeli wlaliście już sopelek do zamrożenia o smaku cola, nie zamrażajcie tego sopelka. On, ten eksperyment nie będzie do picia. A więc tak, mamy już Coca-Colę i użyjemy teraz aromatu. Nie, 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 zapomniałam. Chwila. Na początku teraz będzie Fanta. Musimy to to wlać, żeby się zmieściło. Zmieściło. Możemy zostawić do, do picia dla siebie. Ale mamy to. Bierzemy łyżeczkę. Mieszamy. Ogólnie tego będzie gazowane, wygląda jak piana, jak paliwo, jak alkohol, ale mniejsza o to. I wlewamy aromat śmietankowy. Gdzieś mniej więcej tyle, żeby zostawić na potem. I mieszamy.
Bierzemy cukier, nabieramy cztery łyżeczki cukru, wsypujemy. Może nam się zagazować i to dobrze, bo ma się zagazować. Możemy zrobić bałagan. Dlatego najlepiej robić to w łazience, ale my nie robimy tego w łazience i to jest nasz błąd. Trudno. Nie wiem, czy wlałam wszystkie cztery, ale jeżeli nawet wzięłam trzy, to trudno. Może być ile chcecie, ale najlepiej to cztery łyżeczki. Mieszamy, mieszamy. Jak widzicie, mamy to. I bierzemy kawę. Bez łyżeczki. Mniej więcej tyle. Może pachnieć kawą, bo ma pachnieć kawą. I mieszamy. Dobra, i dodajemy jeszcze trochę naszego aromatu śmietankowego, którego prawie nie ma, to do, do końca już wlejmy. Dobra, to, to się nam jeszcze przyda. I mieszamy znowu. Dużo będzie tu mieszania, ostrzegam. Dobra, wymieszaliśmy. I teraz czas na pastylkę miętową. Jedną, drugą, no i mentosa. A nawet trochę więcej mentosów. I trochę dolejemy tego.